Pan pójdzie przed tobą, On będzie z tobą, nie opuści cię i nie porzuci, nie lękaj się i nie drżyj. Publicznie powtarzając te słowa wiele razy, Mojżesz zapewnia Jozuemu nie tylko formalne przejęcie władzy, autorytet ku temu, aby mógł rządzić ludem, ale także moc, moc z wysoka, by mógł wykonywać to ważne zadanie. Bo nie tylko o praworządność, nie tylko o prawomocność w sprawowaniu władzy chodzi. Podobnie i sam Mojżesz. Nie tylko o podeszły wiek, nie tylko o zniedołężnienie chodzi. Są jeszcze inne względy, dla których nie może on wejść do ziemi obiecanej. Chodzi o niedawne, słyszeliśmy o tym przecież w czwartek, nieuświęcenie Bożego imienia nad wodami Meriba, przypisanie sobie Bożej chwały, cudu nad tymi wodami. I w jednym, i w drugim przypadku moglibyśmy patrzeć bardzo redukcjonistycznie, pomyśleć tylko o władzy albo tylko o podeszłym wieku. Mówienie jak jest, konkreciarstwo, internetowe diagnozy człowieka i świata w trzydzieści sekund i redukcjonizm właśnie to jedna z najgroźniejszych chorób współczesności. Ileż to razy słyszymy, że w sprawowaniu władzy liczy się tylko skuteczność. Czy na pewno? Hitler i Stalin do pewnego momentu byli bardzo skutecznymi rządcami. Ileż to razy słyszymy, że ludzkie życie to projekt zbilansowanego zarządzania, by maksymalnie opóźnić moment wygaszania aktywności, kreatywności, produktywności. Każdy z tych słów to przecież jeden z dzisiejszych fetyszy. Nie. Jak Jozue żyjemy nie tylko naszym zadaniem, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych, tą obietnicą, którą Bóg składa każdemu z nas. Pan pójdzie, Pan pójdzie z nami i przed nami. I jak Mojżesz nie jesteśmy zdeterminowani przez nasz stan fizyczny czy psychiczny, widoczny czy niewidoczny dla innych. Nie tak bowiem człowiek widzi, jak widzi Bóg, bo człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu. Pan natomiast patrzy na serce.
Ciekawe, że Jezus, zapytany przez swoich uczniów o największego w Królestwie Niebieskim, stawia przed nimi kogoś najmniejszego, dziecko. To tak jakby im mówił, że nigdy nie będziecie w stanie zrozumieć, co znaczy być wielkim, jeśli najpierw nie staniecie się kimś małym. To brzmi może tak samo dziwnie, jak brzmiało dla Nikodema, którego Pan Jezus przekonywał, że nikt nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego, jeśli najpierw nie narodzi się na nowo. Jak starzec może na powrót wejść do łona swojej matki, pytał zdziwiony Nikodem.
Po ludzku jest nam jakoś trudno zrozumieć te Boże paradoksy. Zrozumienie ich przychodzi dopiero razem z doświadczeniem. Dlatego dopóki naprawdę nie staniemy się kimś małym, pokornym, dopóty wciąż będziemy zachodzili w głowę, co to znaczy być największym w Królestwie Niebieskim.
Dzisiaj ważny dla mnie osobiście i dla Dominikanów w Polsce dzień. Dzisiaj wyrusza na Jasną Górę pielgrzymka dominikańska, w której od kilku lat wiernie chodzę. I być może ty nie masz takiej możliwości, żeby pójść na pielgrzymkę, a masz jakieś ważne intencje, które chcesz oddać Bogu. I tutaj z pomocą przychodzę ja. W opisie tego filmu znajdziesz link do formularza, przez który możesz przekazać mi swoje intencje, tak żeby mogły one stać się moimi na tę trwającą parę dni drogę. Bardzo chętnie je zaniosę na Jasną Górę i w tym czasie proszę cię o jakieś krótkie zdrowaś Mario, żeby, żeby z jednej strony nie spaliło nas słońce, a z drugiej strony żebyśmy nie potonęli w deszczu. Jeszcze raz, link w opisie filmu i co? Do zobaczenia. Cenisz to, co robimy? Wejdź na chlebak kropka dominikanie kropka p l i wesprzyj nasze działania.